Z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Stars. Z Brawl Stars, z Brawl Stars. Nagrywamy sobie z Brawl Stars kolejny odcineczek już. Ile to już odcineczków za nami? Nie wiem. Ale w każdym razie zostawcie subika, łapeczkę i wpadajcie na moje, znaczy nie na mojego, tylko będzie dzisiaj tego, no, w opisie będzie mój ID. Tak, będzie mój ID wklejony. Kto będzie chciał mnie dodać, to mnie doda. Kto będzie chciał sobie ze mną pogierać, pogiera. Tak. No ale cóż, teraz zaczynajmy. Gierę. Gierę. Kogo ja wziąłem? Chyba Jackie. Czy Jessie? Jackie. Ja też dawno już nie grałem w Brawl Stars. Znaczy dzisiaj grałem, ale dawno nie grałem w ogóle tak w meczyku. Więc wam powiem, że trochę mi już się pozapominało tych postaci. Mam też tego, jak on taki, co strzela tymi, no, takimi śnieżkami. Jak on tam ma? Ten, co? Nie wiem, nie wiem jak, nie wiem, ja już pozapominałem nazwy, więc dzisiaj będę mówił na przykład na tego takiego gitarzystę, no ten. Taki, no ten, co ma gitarę. Ten skin jest teraz do niego. Na początku karnetu. Nie wiem jak on, ja będę mówił na niego gitarzysta, no bo mówiłem wam, że zapomniałem nazwy. No już, ale ja ich nie zapomniałem tak, że zapomniałem na przykład gitarzysty właśnie, tylko ja zapomniałem praktycznie wszystkich nazw. Oprócz Shelly. Shelly sobie zapamiętałem, Shelby. <laughs> Jak ktoś wie, o co chodzi, to wie. <laughs> Shelly. Tylko Shelly zapamiętałem. Nie wiem, co to za postać jest. W ogóle, nie wiem jak w ogóle, czy taka postać... Nie no, musi być, jakie mam. Nie no, pamiętam, że kupowałem do niej albo do niego skina, więc... Ty, no ja nie wiem jak się... Nazwijmy to... Betoniarzysta. O, tutaj już będzie grubiej trochę. Betoniarzystę sobie wybrałem, więc... Nie wiem, czy pójdzie, bo ona widzę, że jest na blisko. Bliziuteńko. Właśnie nie wiedziałem, z której strony oni podejdą, więc tutaj lipa, bo się nie przygotowałem dobrze. No tak myślałem, bo gdyby tam Ems mi pomogła, to jeszcze jakbym wygrał, to normalnie to by było przekoks.
Ale nie wygrałem, ale nic, wygrałem, drugie miejsce mam. Wygrałem drugie miejsce, tak, Kuba. Ale fajny to wiertło ma ta postać. Znaczy, ja wiem, znam te postacie, jakie mają ataki, tylko ja, no nie znam. Po prostu ich nazw już zapomniałam, będę musiał sobie przypomnieć. Wiem, że to jest chyba... To. Czekajcie, pomyślę. Na przykład, nie wiem, co to może być. Jest w ogóle taka postać Bumbax Kulec? Chyba nie ma. No sorry, że nie wiem nazw, że ja mówię jakoś pogłupkowatą, ale ja dawno nie grałem w Brawl Stars. No patrzcie. Znaczy grałem, ale ja nie grałem giery. I mi się zapomniałem postaci, będę sobie musiał przypomnieć. Czekajcie, zaraz po tej gierze zrobimy cięcie i sobie przypomnę. Wszystko. Zajmie mi to z jakieś pewnie pół godzinki wszystkich postaci, bo jest ich 39, to pamiętam akurat. Chociaż pamiętam, ile jest zadymiarzu. Gdyby ktoś mi nie wierzył, że gram w Brawl Stars, to bym powiedział, jest tyle, tyle i tyle zadymiarzy na przykład. No wiecie, no bo zawsze takie rzeczy lepiej wiedzieć, nie? Co to jest ten? Go pamiętam, ten, no jak on ma? Tak, no, ten. Ten co tak strzela, jak, kto to był? Ośmiobitowiec, tak, właśnie. Chodziło mi o niego. Tak, ośmiobitowiec. Go akurat też pamiętam i pamiętam Shelly. Shelby. <laughs> Shelly, oczywiście. Puch. Co to żem było? Wy to widzieliście? Tu mamy tą samą postać, co ja mam. Koparzystę. Tu ma... O, mamy gitarzystę i tego, i jak on tam ma, ten Janusz. Janusz XD. No i ten, i taki, co tym strzela, tymi bąbelkami. Dobra, przypomnę sobie nazwę. Widzimy się po cięciu. Na razie. Zaraz się widzimy. Elo, już jestem z powrotem. Minęło mi to jakieś 15 minut zajęło. Przypomniałam sobie wszystkie, wszystkie, wszystkie postacie. Tak. Wszyściuteńkie. To jest Jackie. To jest tutaj, mam okienko, Gale. Więc już wiem.
Ale kurde, jak ja mogłem to zapomnieć? No bo ja już dawno nie grałem żadnej gier i nie wchodziłem w postacie. O, mamy na przykład skin do tego, do Surge'a. Teraz to już wiem wszystko. Dobra, rozwalamy parki psika. Mamy tu Broka, wreszcie wiem. O, Rosa i B, Rosa i B, Rosa i B, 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 B. Tam biegnie ból. Ból, ból. Ten ból chce mnie tak trochę podjechać, ja tak go trochę prowokuję. O, i chyba ból sprowokowałem jednak. O, bu mnie podjedzie zaraz. O, gram w ogóle z 8-bitowcem. Idziemy do Rosy i Surge'a. Bardziej to chyba do Rosy teraz. No, tam jest też Spike. Spike, Spike. Tutaj ten Surge. Surge mnie tak nie ciekawi. Znaczy ciekawi mnie właśnie, bo on taki trochę taki podejrzany. Coś jakby chciał mnie tak capnąć. Czapnąć właśnie, mówię, żeby mnie podjechać. Ne. Ale nie ma, Kuby się nie podjeżdża. Bo Kuba to zawodowca, owca, owca, au. To będzie boleć. Kurde, no przegrana widzę akurat teraz. Teraz widzę, że przegrana. Pyk, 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 pyk. O, jeszcze może i nie. Uratowałem to. 8 bit, daj, daj czadu. O, bo rzucił nam jakieś bombki, srąbki. Bombki, bombki. Bombkę, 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 bombkę. Puch, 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 puch. Co ja chciałam zrobić? Nie wiem, co ja chciałam zrobić, ale nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja chciałam zrobić. Oj, Kuba. O nie! Zapomniałem! Bo nazwaliśmy inaczej kanał. Karol Games, mam na drugie Karol imię. Jakby ktoś nie kumał, no to kuma. Chyba kuma, nie wiem. Kuma to osoby wiedzą, osoby, osoby. Może zrobimy cięcie i odbierzemy nagrodę. Do zobaczenia. Elo! Jesteśmy z powrotem i mamy nagrodę. Zrobimy przy okazji misyjkę. Bo czemu by nie? Dobra. Ja zasłaniam oczy. 3, 4, go. Nic nie będzie. Ile tam jest?
Punkty mocy słyszę. Punkty mocy słyszę. Słyszę punkty mocy. Obstawiam, że to będą punkty do Jackie i obstawiam, że ich będzie. Teraz tak mam taki dylemat. 20 czy 19? Obstawiam, że 20. Zaraz zobaczymy. No nie, nic nie było, ale <gasps> zgadłem punkty do Jackie na końcu i że 20. O, god damn it. Jestem koksem, nie? Jestem ale to przekoksem. Ludzie, nie? No ale dobra, nieważne, że przekoksem. Ale ważne, że w sumie nie aż takie ważne, że musimy niestety zakończyć odcinek, ale no to cóż, wpadajcie do klubu, wpada muzyczka. Na razie. Wpadamy do Brawl Stars, pierwszą dzisiaj gierą sobie lecę, ej, zostaw subika, no i sobie lecisz łap z łapką, ej, napisz miły dziś komentarzyk, no i dzięki, pozdro.